Dzień, na który czekałam wiele miesięcy. Moje pierwsze chwile na lubelskiej ziemi. Witaj, moja Lubelszczyzno. Jestem w końcu u siebie. Hej!
Jak tam lot minął?
Trzy.
Dwa.
Jeden. Ja już się poryczałam. No i nadszedł ten dzień. Dzień wylotu do Polski. Walizka cała jest zakłaczona, widziałeś? Od Kici zapomniałam ją wyczyścić.
Widziałem. Tak.
Pakujemy się już do bagażnika. A w ogóle dzień dobry, jeżeli ktoś tutaj jest pierwszy raz i mnie nie zna, ja jestem Małgosia, mój mąż Jurek. Mój mąż Jurek zostaje sam na dwa miesiące.
Z kotem.
Emilka tutaj jest też.
Z kotem.
Lecimy do Polski, na piękną Lubelszczyznę was zabieramy. I to będą ostatnie takie moje wakacje przed ostatecznym wylotem do Polski. Rozdaliśmy już bagaże i przy zdawaniu bagaży jedna pani mnie zaczepiła, która nas ogląda, także pozdrawiam bardzo serdecznie, bardzo było to dla mnie miłe, ale takie stresujące. Ja tutaj powiem szczerze, że bo ja się stresuję ogólnie.
Jeszcze zanim powiesz, pozdrawiamy też pana, który mi, mnie pochwalił za fajny kanał, także w drodze tam, tak.
Tak? O, Jurek!
Także pozdrawiamy.
<laughs> Ale to jest takie, fajnie jest naprawdę zobaczyć kogoś tak osobiście, że te osoby są po drugiej stronie, twarze, tak, no to jest naprawdę super, ale z drugiej strony dla mnie to jest takie stresujące, naprawdę, bo wiesz...
Twarze po prostu, nie? Mhm. No.
<laughs> No, no i życzymy pani też, mam nadzieję, że będzie miała, że wszyscy będziemy mieli przyjemny lot dzisiaj.
Także pozdrawiamy.
Jest wszystko o czasie, podobno mamy wylądować wcześniej, ja już się troszkę tutaj uspokoiłam, bo ja w ogóle jestem taka z tych osób, które płaczą nad swym losem rzewnie i tak nie wiadomo czemu w ogóle.
Tak jest.
Płaczę, płaczę, bo się cieszę, dla, no właśnie dla zasad chyba.
Dla, za, dla zasad.
Na lotnisko ma wyjechać jak zwykle po mnie tata mój, ma przyjechać moja teściowa i zobaczymy, czy mój teść przyjedzie. W zeszłym roku była cała ekipa, w tym roku nie wiem. Pora rozstania zaraz, Juruś. Jurkowi całe tutaj instrukcje dałam, co ma robić, jak gotować, dom zamykać na noc, jeździć ostrożnie. Ja mu wszystko tutaj już wyśpiewałam.
Wszystko będę robił na odwrót, na złość.
Nie, może siebie dbać. Ja się o niego tak martwię, że schudnie.
Nie przejmuj się, nie trudno, jak już to przytyję.
Zobaczymy, zważymy. Jurek się zważył dzisiaj, ja się dzisiaj zważyłam i będziemy się ważyć po przylocie. Jezu, ja nie mogę, jak ktoś płacze, to w ogóle nie coś.
Zawsze dotykamy samolotu, na szczęście z Emilką. Mamy już taką tradycję. Dzień dobry. Przepraszam, że tak blisko, ale przed nami teraz osiem i pół godziny lotu.
Mama, don't wake me up.
Okej. Emilka mówi, żeby nie, nie budzić jej na jedzenie, bo ona nie lubi. W każdym razie mamy fajne siedzenia, bo siedzimy na środku i zaraz tutaj przy przejściu, także łatwo wyjść do łazienki. Uwielbiam tutaj siedzieć.
Cieszymy się, mogąc gościć Państwa na pokładzie samolotu Polskich Linii Lotniczych LOT. Życzymy przyjemnej podróży.
Uff, bagaże odebrane, wszystko dobrze minęło. Zobaczymy, kto na nas czeka, Emilia. Myślisz, że jest dziadzio, czy nie? Ja strzelam, że dziadzio też przyjechał. Mój tata, no? A, już machają, a, już machają. <laughs> Hej!
Emilia.
Cześć!
Siemka.
Jak tam? Czemu tak długo was nie było?
Jak tam?
Dobrze.
Ja, ja już nie mogłam się doczekać.
Cześć. Cześć,
Hej!
Nie, to już zaglądam, że tak
Jak tam lot?
Dziękuję, ja też dostałam. To za to czekanie, żeśmy tak długo czekały, prawda?
Dzięki, dzięki. To z lotu, nie?
No właśnie.
Babcia zadowolona?
Zadowolona.
Coś bierzecie tutaj jeszcze?
Może wszystko na plecy brać i wnuczkę i wszystko. Mm.
Wnuczka z babcią siedzi, ja idę do przodu. Macie coś do picia?
No pewnie, to, to gdzież z tyłu?
Kawa gdzie moja? Jest? W zeszłym roku była?
Nie ma.
Nie ma. W końcu. Jak dobrze, tak? Jejku, ale zmęczone jesteśmy.
To moje.
Ale lot wszystko było dobrze, tylko na te walizki się tak wyczekaliśmy tutaj.
A nie?
Emilka ma siodełko? Ma, nie zapięte. Babcia zapnie Emilkę?
Zapnę, jasne.
Dobra, babcia się pakuje.
Babcia wszystko.
Zapniemy, tylko wyjedziemy za parking.
Patrz jaka kaletka. Babcia ma. I moja kukurydza.
Wow. Pierwsza polska woda. Zak- zakrętki już normalne, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie.
Jeszcze wiszą? Zaraz zobaczymy.
Jeszcze wiszą.
Jejku. A to gazowana jest, bardzo gazowana jakaś.
Uff.
Co to jest ta woda?
A tu ja mam niegazowaną, ale już jak otworzę.
Już ci wylałam. Aqua zdrój.
Staniemy gdzieś po drodze, kupimy zimniejszy.
Wiszą. <laughs>
Ale to nie jest odpustowe, to u nas w sklepie, tylko gdzieś butelka wody. Czekaj, bo tu woda się dawno
Babcia wczoraj na odpuście była.
była.
Szczypki, rybki.
Nie, o to, o to nie jest odpustu, ale patrz, zamokła z butelki.
Szczypki, rybki, pipki.
Ki.
Czekaj, czekaj, ja ci...
Tak, ale już ze sobą wszystko zabrała.
Nie.
Nie wszystko w domu jeszcze zostały. O, jakie kolorowe.
A jeszcze...
O, te moje, ja te lubię.
Ty, ale jedna... Czekaj, patrz, bo...
Jeżynki takie.
A wiśni to bym przyjechał, dwadzieścia kilo bym wziął.
Mm. Co my tu mamy po drodze? Kupione jagody czarne.
Prawda?
Leżańsk.
Ale to gdzie, gdzie będziesz?
Zobaczymy, gdzie nas dziadzio zawiezie.
Mhm.
Wstępujemy po coś?
Chyba tak. Tutaj mamy piękny...
Ale po co? No to mówcie.
Nie wiem, no bo...
Do jakiegoś sklepu, stokrotki czy coś. Tutaj piękny klasztor.
A co chciałaś?
Już lewiatan zaliczony, cała obkupiona, jedna i druga.
I co?
No i mamy prawie lubelskie tutaj po prawej stronie.
Co? Tak? A to jest... A oto jakie?
Piękna stara kapliczka.
E, nie lubelskie?
To jeszcze jest Podkarpacie, jesteśmy przy granicy z lubelskim. Witam w domu!
Masz, masz, masz!
A ty gdzie? Jejku, już zadowolone dziecko, co? Jejku, jejku.
Babcia!
Babcia nie może się nawierzyć. Patrz, jakie kwiatki babcia ma. Zaraz pójdziemy oglądać.
Jesteś naprawdę, czekaj. A tam...
No ty się nie... <laughs> Chodź do mnie, dziewczynko. Tak ja cię lubię.
Dziadzio, czekam na ciebie.
Dziadzio.
O!
Na nim.
O, fikołek, brawo!
O, jajku, jajku.
Pokaż, pokaż.
Uhu.
O,
Się nie będziesz mogła nawierzyć.
a, a ty wiesz co?
To taki szaleniec Tomek, że ja nie wiem, jak z nią będzie.
To, to, to takie, wiesz, dziewczyny so, szły i, i mówię, że będę miał niedługo tego.
Jak z nią będzie? Przytułować.
Jeju.
Gdzie dziewczynka by przyjechać, no.
A, tutaj dalej.
Chodź, madam, wprowadzę cię do uroczyście do naszego domu.
Piwonie już przekwitły. Nie doczekałam się piwoni. Moje drzewka zaraz zobaczymy. No to później sobie zobaczę, ale idę na moją ulubioną miejscówkę, czyli na tył. No to teraz oficjalnie dzień dobry z mojego domu, ze swojej ziemi. <laughs> Mm-hmm. Niam. Mm. Ogrody. Ziemniaki jeszcze kwitną. O, jakie ładne. To chyba dla mnie, ale piękne. Zaraz zobaczę. Chyba amerykańskie. No, z Marshalla. Piękne. Będziemy rano kawę pić. Jak dobrze być u siebie. No po prostu nie ma drugiego takiego miejsca jak dom. Swój dom. <laughs> Wcześniej mi było bardzo ciężko w ogóle zacząć dzisiaj cokolwiek nagrywać. Nie wiedziałam, jak mam zacząć, od czego mam zacząć. Różne myśli miałam w głowie i cieszyłam się. I smutno mi było, ale jak ja już tutaj jestem, to wiem, że jestem tu, gdzie być powinnam i że to będą piękne, piękne dwa miesiące. Brzozy szumią, idę zobaczyć huśtawkę. Na pewno pamiętacie, jak ją z Jurkiem robiliśmy, jak byliśmy jesienią.
Test! <laughs> Zmęczona jestem, okropnie jestem zmęczona. Ogólnie dała mi się ta podróż we znaki, nie mogłam spać w samolocie. Ja jestem z tych, które nie śpią. Emilka całą podróż przespała, ale ogólnie było dobrze. Było dobrze, czuję takie zmęczenie. Ja w ogóle mam takie coś, że mam bardzo mocny ten jetlag i zajmuje mi tak dwa trzy dni, żeby się przystosować i nie, w każdą stronę, i do Stanów, i do Polski. Dwa trzy dni ja się męczę, zanim na ten czas się przestawię. Mm, ale teraz fajnie, bo przyjechaliśmy wcześniej rano, w ogóle mieliśmy samolot, lądowaliśmy o godzinie, która to była jedenasta nad ranem, tutaj na ten czas. Także fajnie, bo jeszcze wróciliśmy do domu, jest teraz chyba godzina gdzieś pierwsza, może koło drugiej, nawet nie wiem. Ale jeszcze mamy cały dzień przed sobą. No, <laughs> fajnie, pięknie jest. Boże, jak ja się cieszę. Tu jesteś, no już biegnie do mnie Emilka. Co, kochanie?
Nie, ale gdzie jest moja szafka?
Na boso. Gdzie jest co?
Gdzie?
Huśtawka, tak? Tu, mama siedziała, już się huśtała. <laughs> Do nieba. Uhu. Słyszysz, jak ptaszki ćwierkają? Co? Źle?
Popatrz, widziałam.
Aha, deseczkę, bo trzeba poprawić ją. Ja ci lepszą zrobię, bo ta jest na ciebie troszkę za szeroka. Ale o, widzisz? Hopa, jak pięknie, co? Zadowolona jesteś, kotku, że jesteś?
Tak, mama, I mean, I mean, babcia powiedziała, ona może iść na plac zabaw ze mną.
Okej, <laughs> okay, już na plac zabaw.
Jeszcze w żadnym roku takie róże nie miały wielkich kwiatów jak w tym roku.
O tak?
Tak, ale to już drugi raz, to wiesz, troszkę drobniejsze.
No,
Ale zobacz, jakie te, o te i, i, o, o.
piękne. Mhm. Ale te też są takie duże.
No wszystkie, ale bo w tym roku takie kwiaty duże mają.
Wszystkie. No.
I o te, a o ta, to ja mówię, nie ma
Gdzie ta pszczoła jest?
Poszła na to, na huśtawkę.
tam licho wie gdzie.
<laughs> No to jest piękne. O, cudne.
I tamte różowe, wszystkie są piękne.
Taka ładna.
Będę miała z czego bukiety robić.
O tamta biała, e, e.
<laughs>
O tu możesz podziwiać tu tylko.
No.
Bo patrz, jak to marnować i niszczyć.
No nie, no ta z ogródka to nie do zrywania.
Co, ja nie mam butów, dziadzie. Zobacz, o tamta. O tamta, jaka wysoka pierwsze, to już drugi rzut kwiatów. Albo o ta, jak ona kwitła, one są z takich samych prawie.
Patrz, mamo, co przywiozłam. Jakby ktoś jeszcze nie wierzył, że do Polski wracam. <laughs> Moja miska. <laughs> Nawet łyżkę. I Bolesławiec też.
Ale to dlaczego teraz?
No bo już, żeby teraz zapakować, jak mam jeszcze miejsce.
No chyba.
Moja piękna filiżanka.
No taka filiżanka to ona zasługuje na honorowe miejsce.
Piękne, wzięłam.
Ale gdzie go powiesisz?
No gdzieś w kuchni, żeby było. W Bolesławce.
No w kuchni tylko trzeba. Ty, a może niewiele?
Następny.
O, tu jest Julka też.
Co, co, gdzie?
Ja nie wiem, jak ty mało wytrzymasz z dwoma bliźniakami.
Halo.
O tu, ten, o ten może być tu, bo to takie na tym. Właśnie, z dwoma bliźniakami to prawdę gadasz. Dziadek, my ją przywiązali za nogę.
No i ja się doczekałam młodych kartofli schabowego, wędliny swojskie.
Nie, ja ci powiem za co. Powiem ci za co ja przy...
Mm. Myślałam, że jeszcze dzisiaj odpalę sobie drona o zachodzie słońca, ale chyba tego nie zrobię, bo nie mam... Um, na tym telefonie nie mam tej aplikacji, a potrzebuję chyba internet do tego, a tamten drugi telefon mi nie działa. Ale na pewno będą też piękne ujęcia z drona tutaj niebawem, o zachodzie słońca, o poranku. W ogóle będę wychodziła tutaj, na pewno nagrywała dużo.
Delikatnie, nie?
Mamy tutaj Jurka przyjaciela i dzisiaj pijemy z Jurka przyjacielem babską kawę. No jakie piękne.
Ogród ten musi być, bo jak ja całe życie nie miałam.
Jezu, to jest tak ładnie. <laughs> Poleciał. Zapewne wiele z Was pamięta tutaj moje nagrania spod tej pięknej jabłonki z zeszłego roku. Tak na koniec chyba chciałabym tutaj dzisiaj do Was też przyjść tak symbolicznie spod tego mojego ulubionego drzewa i powiedzieć coś na koniec. Chciałabym powiedzieć coś mądrego, coś logicznego, bo wiem, że dzisiejszy film był taki totalny miszmasz, bez ładu, bez składu, ale to było wszystko spowodowane też emocjami, stresem. Nie wiedziałam, co mam nagrywać, co pokazywać. W ogóle wszystko dzisiaj się przeplata tak naprawdę z jakimiś takimi i pozytywnymi emocjami, i negatywnymi emocjami. No teraz to są już tylko pozytywne, ale wcześniej to naprawdę ja się śmiałam i płakałam. No nie jest to łatwe, naprawdę nie jest to łatwe, jak się zostawia drugą osobę gdzieś daleko, ale kiedy ja tutaj przyjechałam dzisiaj i kiedy ja zobaczyłam ten dom, ja od razu wiedziałam, że jestem u siebie w domu, że jestem w miejscu, w którym być powinnam. Od razu to poczułam. Kocham tu być. Ja wiem, że to jest moje miejsce na ziemi.
Jak zobaczyłam te kwiaty, tą ciszę, ten spokój, jak słyszę, nawet teraz pewnie też możecie to usłyszeć, jak ptaki śpiewają. Jak widzę, jak Emilia jest tutaj szczęśliwa i radosna i biega i zadowolona i kiedy mi mówi, że ona nie chce stąd wyjeżdżać, już od razu na wstępie to yy, no, to wiem, że będziemy tutaj na pewno szczęśliwi. A teraz yy, spędzimy tutaj dwa miesiące razem. Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć. Będziemy robić różne rzeczy tutaj. Mam w planie zająć się trochę ogrodem. Chcę kupić kwiaty, będziemy sadzić, będę robiła kuchnię trochę pod siebie, będziemy coś zmieniać. Będą różne przetwory, weki, będziemy robić, będzie bardzo rodzinnie teraz na kanale. Mimo że nie będzie Jurka teraz, to będzie więcej innych osób. Także mam nadzieję, że będziecie mi w tym towarzyszyć i zostaniecie ze mną. A obiecuję, że nie będziemy się nudzić i obiecuję, już mam nadzieję, w przyszłym vlogu piękne ujęcia z drona, które dzisiaj niestety, ale nie jest mi dane zrobić, ale zachód słońca i tak obejrzę. Tutaj zawsze zachodzi, tam. <laughs> Jest zawsze taki piękny. No. Pewnie pamiętacie, jak wam mówiłam, że teściowa wysiała mi maciejkę pod oknem. I faktycznie wysiała mi maciejkę pod oknem, ale tutaj też są astry, więc będę ostrożnie tutaj stąpała. Zobaczymy, czy będzie pachniała wieczorem. Mówi, że piękny zapach daje, a tutaj zaraz mam okno do swojej sypialni. Także będę wąchać. Kocham to tutaj, że można chodzić boso. A zwłaszcza rano uwielbiam chodzić po rosie. A to będzie moje ulubione miejsce do nagrywania. I w ogóle. Jejku, jak to jest pięknie. Zwłaszcza ten tutaj zakątek. Ten przy chodniku. Wszystkie te róże. Wow. Lilie. Wprowadzam was w pole, nie w maliny, ale w pole. Mam na sobie klapki mojej teściowej, bo swoich jeszcze nawet nie rozpakowałam, a jej są takie duże. Tu jest tak fajnie, że no, za naszym domem tutaj jest zaraz mm, po prostu czyste, łyse pole, a w oddali jest las, jest też stadnina koni. Tam były chyba dwa albo trzy konie i źrebaczek, na którym można sobie pojeździć. Idę zobaczyć, czy są w ogóle i co się tutaj zmieniło. A są konie. Jejku, jak pięknie. I tutaj czarny, i tutaj dwa łaciate.
<laughs> Tyłem do mnie stoją. Tak, tyłem. Tam jeszcze jest jeden piękny kasztanowy. Zaszłam, zapytałam od razu sąsiada, bo tutaj coś robi przy traktorze, a to są jego konie. No i powiedział, że może nam go kiedyś tam któregoś osiodłać i Emilka sobie może pojeździć, także gruszki. Jejku, co ja tutaj gdzieś nie wyjdę, to zawsze coś, do czegoś wzdycham. Jak nie czereśnie, chciałam dopiero na szabry pójść, ale drzewo jest tak wysokie, że nie da rady, musiałabym się wspinać, a ja nie do wspinaczki to e, tęga sarenka, <laughs> że tak powiem. No i co? Ja takie w ogóle mam postanowienie na te wakacje, że bardzo, ale to bardzo chcę wam pokazać tutaj rejony Lubelszczyzny z innej perspektywy. Chcę wam pokazać i wydobyć piękno, jakie tutaj jest. E, tutaj te najbliższe też okolice Roztocze pokazać w różny sposób, w różnych nagraniach, w różnych rozmowach, opowieściach, bo jak ja mówiłam nieraz o tym, że no, planujemy tutaj wrócić, nawet w zeszłym roku jak byliśmy na jesień i o tym rozmawialiśmy, to też były takie komentarze, że e, co tutaj zrobić właśnie, że dosłownie zadupie i tak dalej, ale ja, ja rozumiem czasami e, punkty widzenia niektórych ludzi, bo e, szczerze mówiąc z naszych tutaj e, regionów, e, okolic młodzi ludzie też uciekają, wyprowadzają się, nie chcą tutaj być, ale każdy w życiu ma swoje inne priorytety. My z Jurkiem mamy takie, jakie mamy, więc my tutaj się jak najbardziej nadajemy. My chcemy tutaj być, mieszkać i, i w ogóle nadajemy na tych falach, nadajemy na falach wsi po prostu, ale do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że wieś wsi nierówna, czyli oczywiście ja zdaję sobie z tego sprawę, że są w Polsce no te przysłowiowe zadupia, ale są też wsie tak bardzo rozwinięte, że nie czuć tego w ogóle, że to jest wieś. No dobra, czuć. Czuć, jak wyjdziemy tak bardziej w pole, że mamy pole, że są te e, lasy, łąki, konie, krowy, koguty pieją rano, ale tak poza tym to e, tak jak tutaj nasze, nasza wieś, to mm, ja bym powiedziała nawet, że jest tak super, że to jest jak małe miasteczko, bo wszystko tutaj jest, dosłownie wszystko. Ja e, równie dobrze chyba nie musiałabym do miasta w ogóle jeździć, bo wszystko mam pod ręką, także wieś wsi nierówna i mm, to jest piękne i właśnie to tego roku chciałabym wam pokazać. I taką normalną pracę w polu, na roli, tak y, mam nadzieję, że z moim tatą, że się uda, ale też chciałabym pokazać to, że e, to już nie jest ta sama też wieś, nie? Że się wszystko zmienia.
Wieś idzie do przodu, ludzie ze wsi też. Co nie znaczy, że będę jakoś tam <laughs> bardzo tutaj tak tą wieś romantyzowała, bo nie będę. Widzę też minusy, oczywiście, ale też ja widzę chyba więcej plusów niż minusów. No, zdecydowanie więcej plusów niż minusów. Emilka do mnie już biegnie. Emilia tutaj to jest przeszczęśliwa, przeszczęśliwa.
Cóż ty gadasz, no No ale dobre, wygodne są.
Ja chciałam pokazać, że tutaj rzeczkę mamy zaraz przy domu, ale malutko wody w niej.
Mało, ale jak była, to wylało. He to tam takie czarne ten.
Mhm.
O, twoja córka już ublie.
Chodź, kotka.
Chodź.
To jest ogród mojej teściowej. Każdy zakątek, każda roślina to kawałek historii. Mamy tutaj różę, która ma ponad trzydzieści lat i rośnie w tym samym miejscu od tych trzydziestu lat. Obok tej róży powstawał nowy dom i ja wiem, że nigdy jej nie przesadzę. Widać tu pasję, bo dla niej to nie tylko ogród, to kawałek duszy, który rośnie z każdym dniem. I ja będę go pielęgnować.
Wszystko i maliny i ziemniaki. No maliny te ostatnie. Jak sama podlewałam, bo jakośmy się nie dogadali. To bo wiesz co? Kolejne postawię. Nie się ubierz, połóż kabel i się ubierz.
Nie, mi ciepło. A ja tymczasem chyba już chciałabym dzisiaj zakończyć mojego vloga. Dziękuję, że towarzyszyliście mi dzisiaj w tym pierwszym dniu. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na całe dwa miesiące. Będziemy działać razem. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się.